Witam wszystkich bardzo serdecznie. Czy pan Putin przewidział zachowanie państw zachodnich, Europy, no a w tym i NATO, bo w zasadzie to się pokrywa. NATO, a państwa zachodnie, tam kilka państw się należy. Nie ma to większego znaczenia. Proszę Państwa, sytuacja się tak przedstawia, że czy ten człowiek 7 lat opracowując plan inwazji w 8 roku na Ukrainę, rozpoczęcia specjalnej operacji, bo wojny tam formalnie według praw międzynarodowych i ONZ-u tam nie ma wojny. Chociaż ja uważam, że jest, tak jak <laughs> wielu zresztą polityków, no ale skupimy się na temacie. Czy przewidział? Proszę Państwa, jeszcze 40 lat temu, żeby poznać politykę takich państw jak, gdzie to jest, gdzie to ja mam? A nie, tu jest, dobra. Takich państw, na przykład jak była jeszcze tak zwana żelazna kurtyna, co nie? I teraz, żeby zorientować się, jak wygląda polityka w danym państwie, no to trzeba było, wiecie, agentów, ileż to filmów powstało, James Bond słynny, tu mówimy tu o Brytolach, co nie? Natomiast kwestia jest tego typu, że naprawdę trzeba było, była ta żelazna kurtyna i tak dalej. Natomiast trzeba było instalować agentów, wywiady, Francja, to było nam wzajemne, co nie? Ci instalowali agentów w Polsce, w Rosji, gdzieś tam we wszystkich krajach, Rumunia i tak dalej. Rosja robiła to samo tutaj. To były koszty, na to trzeba było wydać dużo kasy. No i wiadomo, ryzyko, ktoś kogoś złapał, później wymiana, to ja pamiętam te czasy. Jak to wygląda dzisiaj? Proszę Państwa, dzisiaj to tak wygląda, że wystarczy, że zainstalujemy porządnego ambasadora czy konsula w danym państwie, który zna język. On nie musi z nikim wchodzić w żadne układy. <laughs> On wystarczy co? Wystarczy, że będzie oglądał telewizję danego państwa. Czy to będzie oglądał telewizję niemiecką, francuską, brytyjską, co najważniejsze, no Włochy jeszcze dochodzą, co nie? No i jeszcze byśmy Hiszpanię, tak byśmy po kolei mogli wydawać. I wystarczy, że on ogląda telewizję i on wszystko wie, co się dzieje w polityce. Kto, co tutaj, w co gra. Cała ta zbieranina tego towarzycha, no tutaj jeszcze weźmy nawet tych teraz już, bo oni też dołączyli. No, w sumie, zaraz, zaraz, ja tu źle rysuję, proszę Państwa. To towarzycho tutaj całe, o, już tak wzięli i tak dalej. To w zasadzie instalują tutaj USA.
Całe to towarzystwo tutaj, to USA decyduje, kto tu ma rządzić, wysyła kasę, robi szkolenia. Mamy tu przykład w Polinie na przykład, właśnie taką akcję. I teraz, co to ma wspólnego właśnie z Rosją? Otóż jest to bardzo duże ułatwienie dla strategów na przykład w Moskwie. Dawniej, ja mówię Wam, 40 lat temu to trzeba było specjalne agencje, biura, to były to naprawdę fachowców, znajomość języków, nie tylko w mowie, ale również w piśmie, dokumenty jakieś tam trzeba było szyfry szyfry, szyfrogramy, deszyfrowanie i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili jest to wszystko bardzo, bardzo proste. I teraz tak, słuchajcie, Rosja popatrzyła sobie, co tu się dzieje, jak się zachowa to towarzystwo. Dodajmy, że większość, zdecydowana większość tego towarzystwa tutaj należy do takiego sojuszu jak NATO. To jest ważne i to będzie bardzo ważne. Proszę Państwa, większość tego towarzystwa, taki człowiek jak tutaj Władimir Putin, przygląda się, co się dzieje. No weźmy na przykład, wpisałem tutaj Wielka Brytania. Jakieś tłuki. Zresztą zobaczcie na tego człowieczka. Przyjrzyjcie się mu. No typowy idiota. Sam, zresztą on grał komika. On nawet w tym swoim parlamencie to nie skupiał się na dyplomacji czy reprezentowania mocarstwa atomowego, a bardziej tam odstawiał takie siupy. Tuman, zwykły tłuk. Czasami wręcz próbował naśladować Trumpa z Ameryki. Chociaż Trump jednak był mężem stanu, a to spójrzcie, to taki cymbał. Teraz wybrali jakąś kolejną tumankę, nawet nie wiem, kto to jest, Liz Truss, skompromitacja totalna i tuman. Przede wszystkim w Wielkiej Brytanii w tej chwili nie ma w ogóle premiera, który by był takim mężem stanu. O, ten tutaj, ten na przykład o tyle trzeba mu przyznać rację, że przeprosił. Nic to nie dało, ale przeprosił za ludobójstwo w Iraku, jakich się dopuścił. No ale to jest ważne. To jest ważne, że Tony Blair, że jednak to zrobił. To taka historyczna już kwestia. Weźmy Niemcy. No porażka, porażka. To jest tragedia. Chociaż powiem Wam, że Merkel jako taka jeszcze jakiś poziom reprezentowała. Nie mam do niej w ogóle szacunku, ale jakiś poziom reprezentowała. Natomiast w stosunku <laughs> do swojego Kurczę, on ją promotora, to jest Helmut Kohl. No to zachowała się obrzydliwie, no ale uważała, że jest tak honorowa, że no, zrównała go z błotem, tam zrobiła z niego bandziora i tak dalej, i tak dalej, czego na przykład nie zrobił Putin wobec Jelcyna. Mógł to zrobić, miał wielkie możliwości, ale słowo honoru było dla niego ważne. Helmut Kohl wypromował Merkel, a ta zbrukała go z błotem. Odszedł w wielkiej niesławie. No teraz jakiś idiota, to w ogóle jest czub. <laughs> Proszę Państwa. Co to jest, jak on tam się nazywa? Schulz? Scholz? Nie piszę tu nigdzie. Kanclerz Niemiec, gdzie on tam jest? Dobra, nieważne, nawet widzicie, nawet nie chcą nazwiska jego tutaj powiedzieć. Wszędzie kanclerz, ale jego... <laughs> Tak jest ważny, zobaczcie, tak jest ważny, że Schulz, tak, Scholz. No, ostatnio Biden mu napluł w twarz, kwestia z Nord Streamem, gdzie <laughs> Amerykanie przyznali się, że wysadzili Nord Stream 2, a ten idiota się do tego uśmiechał. No, tuman totalny. No i Niemcy naprawdę nie mają szczęścia. No ale tak jak zaznaczam, idźmy dalej, dobra, zdajmy tym Niemcom spokój. Francja. Kolejne tumany. Ja jeszcze pamiętam Mitterranda i Chiraca za starych czasów. Niewiele, ale to byli mężowie, jakiś tam poziom reprezentowali, powiem tak. Natomiast w tej chwili, no to, co reprezentują, to jest tragedia. To jest po prostu tragedia. Macron i jego poprzednik, jak on tam, Hollande, czy jak mu tam, masakra. Tu jeszcze jakieś tam francuski, tam, co to tam jakaś tam, premier Francji chce objąć jakieś Macron, a to ona chyba dopiero chce. No ale Macron to wiadomo. Tuman, taki dupek, po prostu dupek. Nie umie, on nawet nie umie do zdjęcia się ustawić, tylko pcha się. Pajac. Nie mam nic, wbrew pozorom do wszystkich innych, nie mam, kompletnie nie interesuje mnie, czy on ma żonę 20 lat starszą, czy 30 lat starszą. Nie ma to żadnego dla mnie znaczenia. Liczy się to, co on. Wiele go za to krytykuje, ja nie. To jest jego sprawa. W sprawy rodzinne nie wchodzę nigdy w żadnego polityka. Czy on ma jedną żonę, czy pięć. To po prostu dla mnie ważne jest, co reprezentuje i czy reprezentuje on swój kraj i czy zależy mu na swoim państwie, a jego życie prywatne należy do niego. To takie mam zdanie, także ja nie skrytykuję go za to. Kto tutaj mamy jeszcze? O, Włosi, o Berlusconi. O, jest gostek. Powiem tak, Berlusconiego nie znałem, nie wiedziałem w ogóle, że to jest miliarder, co nie? To szef telewizji, ale artysta niezły. Trzeba <laughs> przyznać, że przynajmniej jak na Włocha temperament włoski. Czy on... Ale co? Ale trzeba przyznać jedno, że o Włochy walczył. Rzeczywiście za Macrona, przepraszam, kurczę, jakiego Macrona? Za Berlusconiego Włochy się liczyły na świecie. Rzeczywiście, dopóki on był premierem Włoch, przyznaję rację, rzeczywiście Włochy liczyły się na świecie. Teraz ja nawet nie wiem, kto tam w tych Włoszech jest. Jakąś tam wybrali. Tutaj jakaś może będzie... Tam mój ten komputer to już się rozwalił, tylko dwa joysticki, bo kamery nawet nie mogę zamontować, bo nie radzi, już mi padł. Tylko dwa wejścia mi zostały USB. Dobra, lecimy dalej. Jakąś tam wybrali artykę, która mówiła, Giorgia Meloni, czy jakoś tam, która szła do wyborów i mówiła, że będzie walczyła o pokój. Jak tylko dostała nominację na premiera, to od razu rzuciła się na wojnę. Będzie wojnę prowadzić i zdobywać będzie Moskwę. Wredna sucz, można by powiedzieć. Na kłamstwie. Ale nie tylko ona. Proszę Państwa, wielu w Słowacji albo w Czechach, chyba w Słowacji czy gdzieś, czy w Rumunii, już nie pamiętam. Też gostek szedł do wyborów ostatnio pod hasłami właśnie pokoju, a z chwilą, kiedy został wybrany, od razu zmieniła mu się bajka. Tak by to wyglądało, proszę Państwa, i dlatego Rosji było tak łatwo przewidzieć ruchy NATO. Dlatego tak łatwo ocenić, co tu się będzie działo, jak będą postępować dane państwa. To jest istotne, proszę Państwa. I Ruscy wiedzieli, że ci ludzie, którzy rządzą tutaj w tych krajach, zrobią wszystko, bo są po prostu wyselekcjonowani przez USA. To jest dobre. Proszę Państwa, wbrew pozorom to jest dobre, bo USA posiada broń atomową i rządzi NATO. I o tym, że USA rządzi bronią atomową, <laughs> wie Moskwa i wie Waszyngton. Ci tutaj nie mają nic do powiedzenia. Gdyby ta hołota, gdyby tej hołocie teraz dać władzę, no to ja nie wiem, no to już by nas nie było, ja już bym tu filmu nie nagrywał. Bo już byśmy tu mieli pozamiatane, to już była bomba atomowa tu, by tam, wiesz, pozałatwiali. No, bez mózgi, totalna hołota.
Wymieniłem ważne kraje, a tak jeszcze powiem Wam tutaj, to już tak na marginesie, przegiąłem z czasem. Mamy tutaj takie kraje Litwa, Łotwa, Estonia, to są wojownicze kraje, jak one teraz, jak one się garną do bitew wojen i będą też zdobywać Moskwę. Po lutym, nie wiem, w marcu czy 2022 przecież Litwa sankcje wypowiedziała Chinom. <laughs> Znaczy Litwa z 3 milionów zrobiło się 2 miliony, bo już odkąd weszła do Unii to jest ich 2 miliony, bo wszystko wyemigrowało. I Litwa, dwumilionowa Litwa, takiemu państwu 1,5 miliarda wypowiedziała niemalże wojnę gospodarczą. To jest, to takich tam, tacy są to przywódcy w tych krajach. Jaka przyszłość te kraje czeka? Proszę Państwa, jeżeli oni się odizolują od Rosji, mniej od Białorusi, bo tutaj to Białoruś to tylko transport jest, co nie? Jest po prostu łatwiej dojechać przez Białoruś niż tutaj z Rosji. Ale jeżeli oni się odizolują od Rosji, a tak robią, to znikną. Znikną, po prostu znikną etnicznie. Tam chyba w Estonii czy gdzieś było ich 1 200 000, zostało 800 tysięcy, wkrótce zostanie ich pół miliona czy coś. I na dobrą sprawę to bez walki ci, którzy zostaną rosyjskojęzyczni, przejmą te państwa spokojnie, spokojnie. Tu nie ma nic. Czy te państwa nie mają nic, czy mogłyby się na przykład w Unii zaprezentować. Mają trochę lasu, trochę pól, ani zasobów gospodarczych, ani kurortów. Nic. To jest w ogóle, <laughs> wiecie. Ale mają jedno, są jak takie kundle natowskie, że będą obszczekiwać Rosję. Ale Rosja sobie w ogóle z nich nic nie robi, no wiadomo, no nie, takiego kundla to zdmuchnęłaby nosem. To tylko tak na marginesie wam powiedziałem. Wracając teraz, jeszcze wrócę do tego tematu. Właśnie dlatego Putin dokładnie wiedział, że kiedy rozpocznie inwazję, do której cały czas był naciskany przez właśnie przez Amerykę, żeby rozpocząć inwazję, wiedział, że jest spokojny. Jest spokojny. Zobaczcie, dyplomacja Rosji w ONZ-cie na przykład. Spokój, protokoły, oni cały czas dokumentację gromadzą, nic, żadnej paniki. Wszystkie zbrodnie, które tutaj są, które są tu dokonywane przez z inspiracji właśnie Zachodu, no już nie mówię o tych zawodnikach tutaj, no to ci to w ogóle biją rekord w podjudzaniu Ilość zbrodni na ludności ukraińskiej, ilość zbrodni na żołnierzach ukraińskich, jak żołnierze ukraińscy są mordowani przez Kijów, to wszystko jest dokumentowane, przesyłane na bieżąco do ONZ-u. Oczywiście świata to kompletnie nie obchodzi. Tak samo jak przez 3 lata czy tam 4 lata funkcjonował tutaj w tym kraju Auschwitz, świata to nie obchodziło. Ja to mówiłem w poprzednim filmie, tak samo wszystko grało, nie wolno było nic robić, bo wszystko było zgodnie z prawem, a obóz miał swój uczciwy według Zachodu, szczególnie przez Anglików, całkiem uczciwy regulamin. Także dlatego jest taki spokój. Zobaczcie, żadnej paniki. Zresztą jak obserwujecie dyplomatów ruskich, nie ma żadnej paniki. Pełen, pełen spokój. Natomiast i on to przewidział. O, powtarzam raz jeszcze, trochę się rozmemłałem. Trzymajcie się, na razie.